Nie ma się czego wstydzić, łysienie androgenowe dopadnie każdego. Chcę wyglądać fajnie, jak facet, jak mężczyzna, jak szybko i łatwo maskuje zakola. Cześć i czołem! Zaczniemy tutaj akurat od przepięknych zakoli. Nie ma się czego wstydzić, łysienie androgenowe dopadnie każdego. Czasami kobietom rosną nawet wąsy. Też się nie ma czego wstydzić. Trzeba coś z tym zrobić. A jeśli trzeba coś z tym zrobić, to na pewno trzeba udać się do specjalisty. Ale zanim się udamy do specjalisty, to zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby pozbyć się dużego czoła. Pierwsza rzecz, którą zrobimy, to zrobimy sobie kilka fryzur, które pozwolą Tobie na zakrycie takiego dużego czoła. Fryzura długa, krótka i średnia. Jesteś ciekawy? Jesteś ciekawa? Zaczynamy. Przydałby się jeszcze taki klaps tutaj, taki. Ujęcie pierwsze! Co zrobić z wysokim czołem i dużymi zakolami u mężczyzn? Przedstawię Wam kilka fryzur, które to pozwolą Wam na przykrycie dużego czoła. Start! Moi drodzy, jak dobrze wiemy, pandemia wyposażyła w nas długie włosy. I co z tym zrobić? Jak najlepiej sobie poradzić i ułożyć taką fryzurę? Na pewno nie taką, którą mam na głowie. Długie włosy bardzo fajnie sprawdzają się na regularnych, równych zarostach, które nie podkreślają takiego zajazdu. Nie jest to problem dla wielu mężczyzn, ale o wiele łatwiej wykonać takie fryzury u większości nastolatków. Jak widzę na ulicy, przechodzę sobie różnymi miejscówkami, to widzę wszystkich małolatów, którzy mają przedziałek przez środek i tak zwaną mają emeczkę. Inaczej Mareczka Mostowiaka, inaczej jeszcze McDonalda albo Złote Łuki i wszystko, co związane z literą para pa pa pa. Więc żeby poradzić sobie z taką fryzurką, przygotowałem kilka fajnych rozwiązań. Jedna z nich: czesujecie wszystkie włosy do przodu, susząc je cały czas, a następnie będziemy zawijali je od dołu do góry. I używamy teraz obrotówki. Uha! Wciskam przycisk, który sam zawinął mi włosy i w momencie, kiedy już jest nawinięty ten włos, dalej suszarka suszy. I włos się sam modeluje. Prawda, że proste?
Tak, to jest prawda.
Możecie oczywiście tak wysuszyć sobie i wymodelować całą fryzurę, nawijając włosy na szczotkę i je susząc w ten sposób. Turbo prosta sprawa. Uwaga na włosy dłuższe, bo można wkręcić i sytuacji już nie odkręcić. Następnie włosy rozczesujemy, zaczesujemy do tyłu, tworząc przedziałek. I już w ten sposób, zobaczcie, włosy układają się o wiele lepiej. Opadają nam na, na czoło, przykrywając dzięki temu większość czoła. Jak już mamy włosy suche i wysuszone, o wiele łatwiej nam się będą układały właśnie tą naszą emeczkę i przedziałek przez środek. Sprawa kolejna to jest taka, którą możemy sobie utrwalić taką fryzurkę i użyć lakieru. Prosta rzecz, przedziałek przez środek, żeby nieregularny i oczywiście spryskujemy, naciągając włosy na czoło. Łatwizna.
No i oczywiście dzięki temu sprzętowi po utrwaleniu lakierem mamy właśnie taką emeczkę. Trochę włosy powywijane do zewnątrz, ale tu działek przy środek i zobaczcie, opadające włosy świetnie nam przykrywają większość czoła, a właściwie te dwa punkty somatyczne, które są najbardziej widoczne na czole. No ale oczywiście ktoś by powiedział, ja nie chcę wyglądać jak ta p***a, to powinno być wypikane. Chcę wyglądać fajnie, jak facet, jak mężczyzna.
Będę!
Jak Bradley Cooper w filmie z Lady Gagą.
Będę! Jak Tommy Lee Jones w Ściganym!
E, więc wtedy robimy duży bałagan. No i oczywiście zmieniamy przedziałek nie przez środek, a już po tak wymodelowanych włosach zrzucamy go sobie na inną stronę, na przykład prawą albo lewą stronę i dzielimy ten przedziałek oczywiście dalej zakładając włosy za ucho, e, pozwalając o część włosom opaść na jedną stronę, a część na drugą. I dalej mamy dłuższe włosy, które pozwalają nam na noszenie dłuższej fryzury, ale nie wiążąc kucyk i nie, pokaże, nie pokazując czoła. A z kolei okazuje się, że macie bardzo mało włosów i szczególnie mało na zakolach. Polecam Wam zrobić szybką trwałą, coś na podobie lat osiemdziesiątych. Trwała to szybki, mocny skręt, który bardzo zagęszcza fryzurę, nadaje dużej objętości, no i przede wszystkim szybko i łatwo maskuje zakola. Zobaczcie na kolejnym filmiku, jak wyglądają moje włosy przy stylizacji i za pomocą takiej lokówki. Wygląda jak czarodziejska różdżka, ale uwierzcie mi, ona działa naprawdę cuda. Za pomocą tego sprzętu możecie nakręcić sobie burzę loków, ściągnąć maksymalnie grzywę do przodu i wtedy ukryjecie swoje cienkie, delikatne włosy, a przede wszystkim zakola. Kolejna stylizacja to jest taka przedziałek przez środek i bardzo, bardzo grzeczna. Wcześniejsza stylizacja była taka bardziej romantyczna, natomiast ta przechodzi przez środek, ale jest bardzo taka wzdłuż twarzy. Trochę Backstreet Boys, moje, moje roczniki powinny wiedzieć, o co chodzi, <laughs> ale uwierzcie mi, to też dobrze kryje zakola. Zobaczcie sami. Kolejną propozycją jest właśnie ta fryzura, czyli dość mocno podcięte boki, lewy, prawy bok, dodatkowo długa, ciężka grzywa ze skosem na lewą bądź prawą stronę, która idealnie prezentuje się na tego typu głowach, na tego typu czołach. Czyli jeśli możemy sobie zobaczyć, ona idealnie chowa nam wszystkie te punkty somatyczne wysoko umieszczone na czole. Zobaczcie, że długa, mocna, pognieciona grzywa ze skosem na lewą bądź prawą stronę, trochę lakieru, ugnieść włosy, rzucić sobie na lewą bądź prawą stronę i bez większej zaczeski, ale to wszystko nam swobodnie opada na przód. Oczywiście przy dobrym strzyżeniu i dobrych wiatrach mamy taką fajną I ostatnia fryzura na dziś to jest crop cut, czyli fryzura, która jest z mocnym cieniowaniem boków, niemalże od samego zera, od gołego, tak zwanym fade'em, czyli fade to jest właśnie takie przejście i mocne cieniowanie od włosów krótkich aż po te dłuższe. No i crop cut, czyli takie mocne cięcie, które widzicie, to jest grzywka narzucona mocno do przodu, z nieco większą teksturą na, na środku. Zachowuje się całkiem nieźle na lewą, prawą stronę, jak widzicie, ale świetnie co robi, kryje zakola. Silna, mocna grzywa narzucona do przodu. Nieźle to wygląda. Zobaczcie, jak to wygląda z tyłu. Króciutka, jest bardzo łatwa i szybko, prosta w utrzymaniu. Tą grzywkę zawsze można troszeczkę nieco bardziej rozrzucić, ale główny zamysł jest tego, że silnie jest usadowiona tutaj właśnie na czole. To by było na tyle. Jeśli Wam się podobał filmik albo przydał się do czegokolwiek, subskrybujcie, klikajcie dalej, a my będziemy eksperymentować z włosami dalej. Zobaczymy, czym będziemy mogli Wam pomóc. Odpowiadamy na różne pytania. Jeśli macie jakiś pomysł na fajny kolejny odcinek, który mógłby się Wam przydać w życiu, zostawcie komentarz, a najchętniej przygotujemy kolejny odcinek, być może dla Ciebie. To chyba było na tyle. <laughs> No, z tego to w sumie mogłoby powstać pięćdziesiąt twarzy Dave'a. <laughs> Tyle fryzur. Ściąłem włosy od długich, później były średnie, kilka innych fryzur, możliwości stylizacji, aż po mega krótkie. No wiadomo, że tą grzywę mogłem jeszcze bardziej skrócić ee, i zrobić takiego naprawdę mocnego, mocnego kropkata, ale to, to jeszcze zostawię sobie troszeczkę takich kudłów, żeby móc się nimi więcej pobawić. Moi drodzy, to by było na tyle. Melduję wykonanie zadania.
Push it to the limit, I can't go no more. Red light, no way, I'm coming back home. Long dirt road, all on my own. I'ma be the greatest, write my name in the stone. Write my name in the stone. Yeah, I'm coming back home. Yeah, I'm coming back home. Write my